Cześć, Piotr z tej strony, witam wszystkich na moim kanale oraz na porcji najświeższych informacji ze świata krypto. Na początku jednak tylko muszę zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna, czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, i przechodzimy sobie do szczegółów. Cena bitcoina wynosi dwadzieścia tysięcy jeden dolar i osiemdziesiąt dziewięć centów po spadku o jeden przecinek sześćdziesiąt dziewięć procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest spadek o ponad jeden procent. Natomiast cena Ethera wynosi tysiąc sto trzydzieści dolarów i trzydzieści siedem centów po spadku o dwa przecinek dwadzieścia osiem procent w ostatnich dwudziestu czterech godzinach. Jeżeli chodzi o ostatnie siedem dni, no to jest spadek ponad jeden procent. Jeżeli sobie zobaczymy na indeks Fear and Greed, no to wynosi on osiemnaście punktów i spadł o jeden punkt od wczoraj. Także widzimy, że tutaj mimo, że e, idzie taka gra moja, twoja, tak, czyli od bandy do bandy, kurs się porusza, no to ludzie chyba najwyraźniej się do tego przyzwyczaili, no i strach troszkę maleje. Jeżeli spojrzymy na bąble, no to widzimy, że bąblują się dzisiaj na czerwono w większości, z tutaj wyjątkami kilku. Mamy kilka wyjątków, tak, tutaj C V X, C R V, tak, no i X i Sand. Także cały rynek praktycznie na czerwono z niewielkimi wyjątkami. A teraz przechodzimy sobie już do informacji. Intel rozpoczął wysyłkę swoich układów tutaj A S I C. No i tutaj widzimy, że przesyła te układy A S I C do, służące do wydobania, wydobywania bitcoinów z wybranym klientom. No i tutaj ta firma wymieniła kilka tutaj firm, którzy jedne jako z pierwszych właśnie klientów otrzymają te, te układy, tak. No i te układy podobno przewyższają konkurencję o około piętnaście procent pod względem wydajności. Także widać, że tutaj były jakieś przestoje, no a teraz już te układy zostają wysyłane do górników, czy też do kopalni kryptowalut. Kolejna informacja jest taka, że analiza, według analizy Glassnode czerwcowy spadek wyeliminował z rynku tak zwanych turystów, tak, rynkowych turystów. No i na froncie pozostali jedynie zagorzali hodlerzy. No i do takich wniosków doszli analitycy Glassnode. No ale również dobrze wiemy, że tutaj te analizy on-chain czy analizy Glassnode, no tutaj wprowadziły w błąd większość inwestorów, jeżeli chodzi o szczyt tej hossy, no bo nie pokazały, że to będzie szczyt. Także raz tutaj coś pokazują dobrze, inaczej nie, także lecimy dalej. Tytuł mylący oczywiście, bo tutaj nie Turcja przyjmuje bitcoina, a bardziej Turcy przyjmują bitcoina, tak, inflacja osiąga dwudziestoczteroletni szczyt, no i roczna stopa inflacji w Turcji osiągnęła ponad siedemdziesiąt osiem procent, <laughs> no i tutaj tylko, no ja bym nie chciał, żeby Polska poszła tą drogą, tak, <laughs> żeby doszło do takiej inflacji. No i tutaj widzimy, że turecka lira traci swoją moc i w związku z tym obywatele zwracają się do kryptowalut. No i tutaj widzimy, że wolumen obrotu bitcoinem na lokal bitcoin znacznie wzrósł i w pierwszym i w drugim kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku w porównaniu z czwartym kwartałem dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. No i tutaj y, widzimy właśnie to na wykresie, jak te wolumeny tutaj y, wzrosły, tak. Y, no i wzrosły również wolumeny handlu bitcoinem peer-to-peer, czyli y, no pomiędzy, pomiędzy osobami, y, tak, prywatnymi. No i tutaj widzimy, że mm, Turcja zdelegalizowała płatności kryptowalutowe w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale wydaje się, że nie powstrzymało to obywateli przed inwestowaniem w, właśnie w kryptowaluty, a szczególnie w bitcoina. No i tutaj jeżeli ta walka będzie kontynuowana, no to tylko jest tutaj bardziej prawdopodobne, że te inwestycje w kryptowaluty czy w bitcoin znacznie wzrosną, żeby właśnie zabezpieczyć się przed, no, przed tą inflacją. No tutaj jest po prostu, nie wiem co to za artykuł. Ukraińska giełda wyjaśnia wzrost. No powiem wam, że niektóre te artykuły to są <laughs> czuję się, jakbym się obudził w Matrixie, nie? Nie wiem, nie wiem co tutaj, kto tutaj to pisał, czy to jakie to tłumaczenie, ale wyjaśniła, ukraińska giełda wyjaśniła wzrost. Tak, no dobra, to tylko takie <laughs> przerywnik, no powiedzmy śmieszny trochę. Kolejna informacja jest taka, że tutaj drastyczne spadki cen i popytu na karty graficzne, no i Nvidia obniża prognozy zysków. No i tutaj właśnie tutaj przez zimę, która zagościła na rynku kryptowalut. No i tutaj widzimy, że oni mówią, że bardziej, znaczy bardziej takim, jak to się kurczę wyleciało mi teraz z głowy, może bardziej taki przewidywalny popyt był właśnie od tutaj gamerów, tak, czyli tych, którzy grają, niż, niż właśnie tutaj, jeżeli chodzi o te kopalnie kryptowalutowe, no bo tutaj oni muszą jakby zapewnić duże magazyny dla tych swoich kart, które właśnie zakupują kopalnie, a jeżeli one teraz przestały właśnie zamawiać, czy zmniejszyły znacznie zamówienia, no to oni utrzymują na magazynach te, te właśnie swoje karty, no i przez to również tracą. Dobra. Kolejna informacja jest taka, że liczba fal Bitcoina daje pewne wskazówki co do kierunku przyszłego trendu, no i krótkoterminowe odbicie wydaje się prawdopodobne. No i jak zwykle tutaj z rysowniczymi tak fal mamy takie e, przewidywania, że tutaj jest fala czwarta, no ale może i piąta, a może podfala fali takiej, a może jednak to jest podfala fali innej. No i <laughs> nie wiemy, o co tutaj chodzi dokładnie tak. Zawsze tutaj coś wyrysowują, ale co z tego wyniknie, no to niestety em, nie wiadomo, tak? Bo jedna, jeden tutaj to wyrysowali, że to jest fala czwarta, więc sugeruje wzrost, a tutaj w tych przypadkach sugeruje kolejny spadek. No także widzicie, jak to przewidywała pewna kobieta z fusów, będzie wzrost albo będzie spadek. Dobra, kolejna informacja jest taka, że regula, o to właśnie to, co wczoraj Wam trochę wspominałem, tylko że mówię, mówiłem, że trafiłem na taki mm, artykuł, na nagłówek, ale gdzieś mi to później umknęło, bo musiałem coś zrobić. No a dzisiaj mamy tutaj to opisane. Także regulatorzy zamknęli bank krytyka Bitcoina Petera Schiffa. No i tutaj widzimy, że regulatorzy z Puerto Rico zamknęli jego bank Euro Pacific. No i jak on twierdzi, problemy pojawiły się pomimo braku dowodów na popełnienie jakiegokolwiek przestępstwa. No a przedstawiciele społeczności kryptowalutowej na, twi- na Twitterze nazwali sytuację ironią. No i on tutaj się skarży, że zamknęli mu tak, że on tam zainwestował pieniądze, nic na tym nie zarobił, no i straci te pieniądze. No ale tutaj właśnie em, tak Coach K tutaj mu napisał, czy Coach K, a właściwie tu mamy o Coach Crypto, napisał mu komentarz do tego, że uświadom sobie, że gdybyś używał Bitcoina, byłoby to niemożliwe. No a inny użytkownik napisał mu właśnie, czy rozumie teraz potrzebę powstania właśnie tutaj Bitcoina, tak? No a Peter Schiff w maju przewidywał, że Bitcoin przetestuje poziom ośmiu tysięcy dolarów, a w czerwcu sugerował, że dołek może znajdować się nawet w okolicach pięciu tysięcy dolarów. No ja teraz mam wrażenie, że kto wystrzeli z bardziej tutaj jakąś kosmiczną prognozą, no to zaraz zostanie zacytowany. To ja mógłbym też równie dobrze powiedzieć, że ja przewiduję, że Bitcoin spadnie na sto dolarów, no i, i zaraz tutaj powinien się zjawić wszystkie telewizje i tutaj portale z całego świata i zacząć mnie <laughs> cytować. Także Dobra, zresztą <laughs> nieważne, bo zawsze tak było na rynku, że jedni będą przewidywać wzrost, inni spadek, także nie ma się tutaj czym przejmować. Aha, tutaj mamy kolejny artykuł na ten sam temat, że bank właśnie znanego krytyka Bitcoina, czyli właśnie Petera, Petera Schiffa, został zawieszony przez regulatorów, no i on tutaj się na to skarży. Kolejna informacja jest tutaj o tym, że kto jest największym wielorybem Bitcoina w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. No i tutaj, tutaj no, według tych transakcji, które są dokonywane na blockchainie, możemy tutaj sprawdzić, kto posiada najwięcej bitcoinów, tak? No i tutaj zostało stwierdzone, znaczy Kim Grauer, dyrektor do spraw badań rynkowych w firmie Blockchain Forensics Chain Analysis, stwierdził, stwierdził czy stwierdziła Kim, to chyba kobieta, no, no nieważne. Stwierdził, że trzy przecinek siedem miliona bitcoinów zostało bezpowrotnie utraconych, co ogranicza podaż do nieco ponad siedemnastu milionów tutaj bitcoinów. No i tutaj widzimy, że prywatnym inwestorem, który posiada najwięcej bitcoina, jest sam twórca kryptowaluty, czyli Satoshi Nakamoto. No i uważa się, że posiada on około jeden przecinek jeden miliona bitcoinów, których nigdy nie ruszył. Ej, dobra, są dalej jeszcze jakieś tutaj są. Ej, aha, firmą, która ma najwięcej bitcoinów, jest MicroStrategy. No i tutaj ona posiada ponad sto dwadzieścia dziewięć tysięcy bitcoinów. Kolejny, aha, tutaj właśnie to przekonał Teslę, żeby zainwestowała i Tesla posiada czter-, ponad czterdzieści trzy tysiące bitcoinów. No i tutaj są również kraje, które posiadają najwięcej bitcoinów i tutaj prym wiedzie Salwador, który posiada ponad dwa tysiące trzysta bitcoinów. Następnie jest Finlandia, która przechowuje ponad tysiąc dziewięćset bitcoinów, tak, które pochodzą z dochodzeń kryminalnych. Aha, dobra. Ale właśnie oni nie, za-, nie zamierzają trzymać tych bitcoinów, które pochodzą z przestępstw. No i zapowiedział, że one zostaną zlicytowane w tutaj dwa tysiące dwudziestym drugim roku. I znowu tutaj widzimy, że w Ukrain-, Ukraińcy urzędnicy państwowi, tylko że czy to państwo posiada ponad czterdzieści sześć tysięcy bitcoinów? A nie, tutaj mamy wyjaśnione, że to są pieniądze osób prywatnych, a nie całego kraju. Sytuacja mogła jednak ulec zmianie dzięki licznym zbiórkom na rzecz pomocy zaatakowanej Ukrainy. No i jeżeli chodzi o fundusze inwestycyjne, no to tutaj mamy największym posiadaczem jest Grayscale, który ma sześćset czterdzieści trzy, ponad sześćset czterdzieści trzy tysiące bitcoinów. Z kolei tutaj drugim jest CoinShares, który posiada ponad czterdzieści dwa tysiące bitcoinów. No i tutaj mm, jeszcze mamy największe indywidualne udziały. Aha, nie, ale tutaj to już mamy podane podziały na portfele, ile e, posiadają, także e, dobra, to by było wszystko chyba. Aha, tutaj jeszcze tylko widzimy, że Changpeng Zhao, tutaj dyrektor, założyciel i dyrektor giełdy Binance, powiedział, że w styczniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wartość jego portfela wyniosła dziewięćdziesiąt sześć miliardów dolarów netto, tak? Tylko czy to jest jego, czy to jest giełdy, tutaj nie ma wyjaśnione. Dobra, lecimy dalej. Bitcoin zbliża się do dna, tak uważa ARK Investment Management. No i tutaj pewnie to chodzi o Cathie Wood i tutaj w swoim ostatnim raporcie Bitcoin Monthly właśnie fundusz wskazał, że Bitcoin prawdopodobnie wkrótce zawróci i powróci na ścieżkę wzrostów. No i tu widzimy, że Bitcoin coraz bardziej wyprzedany i ARK Investment zwraca uwagę, że Bitcoin spadł od listopadowych szczytów o ponad siedemdziesiąt procent, co sprawiło, że jest on obecnie handlowany poniżej niektórych z jego najważniejszych poziomów, takich jak dwustutygodniowa średnia krocząca, tak, tutaj poniżej ceny zrealizowanej, poniżej, poniżej podstawy kosztów posiadaczy długoterminowych i krótkoterminowych, a także poniżej szczytu z dwa tysiące siedemnastego roku. No i handel poniżej tych poziomów jest nietypowy i sugeruje skrajne wyprzedanie, wy-, skrajnie wyprzedane warunki. No i tylko cztery razy w historii Bitcoin ha-, był handlowany poniżej takich poziomów cenowych w stosunku do tych właśnie indykatorów czy wskaźników. No i tutaj właśnie przewidują, że nastąpi odbicie. Kolejna informacja jest taka, że aha, znowu jest to samo, kurczę, to co ja tutaj tak pootwierałem, że mam ciągle dwa te same artykuły. Dobra, kolejna informacja jest taka, że ponad dwadzieścia jeden procent inwestorów z U S A zaciągnęło pożyczkę na zakup kryptowalut. No i tutaj oprocentowanie nawet czterysta procent. No kurde, <laughs> to nieźle, nieźle naprawdę. Niektórzy, a tu mamy wyjaśnienie, że niektórzy zgodzili się nawet na oprocentowanie takich pożyczek na poziomie czterysta procent. No to teraz, no i <laughs> no właśnie, wielu obawia się teraz o eksmisję lub konfiskatę mienia. No kto, kto, kto się normalny zgadza na, na oprocentowanie pożyczki na poziomie czterysta procent? No ja, ja nie wiem, nie wiem, nie wiem, naprawdę. Co to, co to się dzieje z tymi ludźmi. No i tutaj widzimy, że Debt Hammer przeprowadził ankietę w U S A, aby dowiedzieć się, jakie są nawyki inwestowania w kryptowaluty, no i jak one wpływają na ten zadłużony naród. No i tutaj ponad dwadzieścia jeden procent inwestorów kryptowalutowych powiedziało, że skorzystało z pożyczki, aby zakupić kryptowaluty. No to powiem Wam, że takie zaciągnięcie pożyczki na około czterysta procent, no to, to, to jest chyba nawet jeszcze gorsze niż, niż tutaj <laughs> handel na, na dźwigni, tak? Aha, dobra, no i tutaj widzimy, że pożyczali pieniądze głównie na zakup bitcoina, Dogecoina i Ethera. No proszę. Dobra, kolejna informacja jest taka, że bitcoina może czekać kolejna zapaść i ostrzega przed tym Tony Weiss, czy Tony Weiss. No i tutaj widzimy, że właśnie ten inwestor kryptowalutowy Tony, Tony Weiss uważa, że bitcoin jest na skraju kolejnego załamania. No i tutaj może znowu spaść poniżej tych dziewiętnastu tysięcy dolarów. Kolejna informacja, no nie, no nie wierzę, no nie wierzę, no po prostu nie wierzę. Patrzcie, no, fundusze Venture Capital zainwestowały ponad trzy i pół miliarda w branżę krypto w czerwcu. No, no ale zaraz, przecież kryptowaluty y, są dead, tak? Kryptowaluty martwe, umierają, nie będzie, nie będzie niczego. Nie będzie niczego, a fundusze inwestują trzy i pół miliarda. No, no nie, no jak to się mogło stać? Także pamiętajcie, no patrzcie na to, co robią, nie na to, co mówią. No i tutaj widzimy, że pomimo spowolnienia na rynku krypto, firmy Venture Capital, czyli kapitał wysokiego ryzyka, który inwestuje przeważnie w startupy, nie straciły zainteresowania sektorem i nadal inwestują w projekty krypto. No i zgodnie z raportem od Wu Blockchain w czerwcu zainwestowały trzy przecinek sześćdziesiąt siedem miliarda w startupy kryptograficzne. No powiem Wam, że niesamowite. A teraz kolejna informacja. Nowy podatek od kryptowalut w Indiach zmniejsza wolumen obrotu o sześćdziesiąt trzy procent. No i widzimy, że pierwszego lipca tego roku został w Indiach wprowadzony podatek od kryptowalut potrącany u źródła. No i jego skutki są olbrzymie. W ciągu czterech dni wolumen obrotu na indyjskich giełdach spadł o ponad sześćdziesiąt trzy procent. No i ja tylko to powiem tam Wam od siebie, no jeżeli kupujesz na przykład bitcoina czy krypto na pięć albo dziesięć lat, to co ma dla Ciebie za yy, znaczenie, że yy, zmniejsza się wolumen obrotu na giełdach? To jest problem tych giełd, bo one po prostu nie będą yy, zarabiały albo yy, upadną, tak? A jeżeli kupujesz na długi termin, to nie ma to dla Ciebie znaczenia.
Kolejna informacja jest tutaj taka, że prezydent elekt Kolumbii jest probitcoinowy, no i Gustavo Petro stwierdził, że bitcoin jest lepszą technologią gotówkową i że Kolumbia powinna skierować swoje nadwyżki energii na wydobywanie tej kryptowaluty w strategicznych regionach jako sposób na ograniczenie handlu nielegalnymi substancjami. No i on powiedział, że bitcoin odbiera bankom uprawnienia emisyjne i kreowania pieniądza i jest to waluta społecznościowa, która opiera się na zaufaniu tych, którzy dokonują nią transakcji, ponieważ opiera się na blockchainie. No i jeżeli chodzi o wydobywanie bitcoinów, no to on powiedział, że kryptowaluty potrzebują czystej energii i możemy zrobić to, co zrobił Salwador, czyli eksportować czystą energię. Mogą to zrobić z wiatrem, z La Guiara, Guiara, nie wiem jak to się czyta, z wodospadami, bez tworzenia zbiorników wodnych, tak. I w twicie, w twicie, w twicie z października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku zasugerował nawet, że jego kraj, czyli Kolumbia, powinien stać się znany z produkcji bitcoina, a nie z produkcji kokainy. Dobra, kolejna informacja jest taka, że były szef TikTok Gaming uruchamia nowy startup skupiony na grach blockchain. No i TikTok to jest najszybciej rozwijająca się platforma mediów społecznościowych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale były szef działu gier uważa, że może lepiej sobie poradzić z własnym startupem, który będzie się nazywał Meta, tak? Meta Zero, Meta, Meta, jak on się tu będzie nazywał? Czekajcie, bo gdzieś tu mi to umknęło. Nie, dobrze, Meta, Meta Zero, tak? pierwszego lipca Jason Fung, czy Funk, były szef działu gier TikToka, ogłosił, że opuścił TikTok, aby uruchomić Meta Zero, czyli startup skupiający się na grach wideo opartych na technologii blockchain. <clears throat> Kolejna informacja jest, no nie, no popatrzcie, no znowu, no, <laughs> no nie wierzę, no, no jak to, to, o co to chodzi? Zobaczcie, no. Chińska jednostka Sequoia Capital pozyska dziewięć miliardów dolarów na nowe fundusze. No i chińska spółka zależna Sequoia Capital podobno zapewni dziewięć miliardów dolarów na cztery nowe fundusze, które będą dystrybuowane w celu wspierania startupów fintech i kryptowalut w Chinach. No, przepraszam bardzo, no przecież Chiny, z tego co mi się wydaje, to zbanowały kryptowaluty. No, no, no ale zaraz, jak to? Kryptowaluty umierają, nie będzie niczego, tak? A tutaj znowu kolejny fundusz inwestuje, chce zainwestować dziewięć miliardów dolarów w startupy na rynku krypto. No, jak to się dzieje? No. <laughs> No i tutaj według doniesień The Information zbiórka funduszy firmy Venture Capital przekroczy początkowy cel firmy wynoszący osiem miliardów dolarów. No i jeżeli ta zbiórka zostanie zrealizowana, no to kwota ta stanie się największym kapitałem kiedykolwiek zebranym przez pojedynczą firmę Venture Capital na inwestycje w chińskie przedsiębiorstwa.
No i właśnie tak tutaj mamy. Aha, czekajcie, tutaj sobie przełożę, bo tutaj tą informację, którą miałbym teraz przedstawić, to sobie zostawię na koniec. A tutaj, tutaj Wam powiem, że wilk z wyciętego lasu, <clears throat> znaczy ten, przepraszam, wilk z Wall Street mówi, że inwestycje w Bitcoina będą opłacalne w okresie trzech do pięciu lat. No a tutaj ostatnią informację właśnie chciałem Wam przekazać, że rynek kryptowalut ma duży potencjał do dalszego spadku, tak twierdzi Jim Cramer. A Jim Cramer jest gospodarzem w C N B C i znanym komentatorem giełdowym, który prowadzi program Mad, Mad Money, tak? I tylko ja Wam powiem, że Jim Cramer to jest znany antywskaźnik, uwaga, antywskaźnik. W dwa tysiące siódmym i ósmym roku, jak się zaczynały spadki, właśnie nadchodził ten największy kryzys, no to on krzyczał, że nie będzie, słuchaj, nie będzie żadnego kryzysu, nie będzie, nie będzie, nie będzie, tak? No a teraz widzimy, że tutaj zaczął mówić, że mm, nadal istnieje duży potencjał dalszego spadku cen kryptowalut. No i ostrzegł również inwestorów, że powinni być bardzo ostrożni przy inwestowaniu w krypto, bo on nie widzi żadnej wartości w kryptowalutach, no ponieważ ich cena stale spada, no i kryptowaluty nie mają żadnego wsparcia rządowego, takiego jak złoto. No i porównał tą sytuację do fazy tutaj tego, tej, tej bańki dotcomów na początku dwa tysiącznego roku. No i widzimy, że wiele firm w tamtym czasie też pozyskiwało kapitał, sprzedając akcje, a później zbankrutowało. Także Cramer tutaj uważa, że kryptowaluty mają znacznie większe możliwości upadku. No ale jeżeli on jest takim antywskaźnikiem, no to się należy zastanawiać, czy tutaj faktycznie nie trzeba postępować e, odwrotnie do tego, co on e, mówi. Dobra, także to wszystko, co miałem Wam do przekazania na dzisiaj. E, dziękuję za obejrzenie i wysłuchanie tego materiału. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Cześć!